To wy, rodzice, jesteście bohaterami pandemii. Jebać nas, komików. Ja straciłem pracę na 11 miesięcy, siedziałem w domu i grałem w gry. Wy zostaliście z nimi w domach. Ja nie mam dzieci, ale dużo obserwuję. Co nie brzmi dobrze z ust 30-latka z wąsami. I w Piotrkowie Trybunalskim się nie śmiali. W sensie obserwuję u znajomych, u moich sióstr, bo to nie jest tak, że stoję na porodówce i tam przez szybkę patrzę. Pielęgniarka podchodzi, pyta, które pańskie? Ja mówię, żadne, ale wszystkie piękne. Nie, obserwuję u znajomych, u moich sióstr, bo jakbym chciał sobie kupić własne kiedyś, żebym wiedział, jak to tam się posługiwać, ile razy wodę trzeba zmieniać, czy suchą, czy mokrą. No wiecie, o co chodzi, żebym się nauczył. No i nie oszukujmy się, to dziecko jak się rodzi, to to jest taki kurwa mały ziemniak. Kartofel taki. Znaczy wasze nie, wasze są zajebiste. Tych wszystkich ludzi, którzy dzisiaj nie przyszli. W Poznaniu mi się strasznie o ten żart oburzyli. Powiedzieli od razu pyra chuju, a nie kartofel. No tak, to jest taki mały ziemniak, że jak on śpi, to by go można ziemią przybrudzić i spokojnie tam z drugie miejsce na dożynkach w konkursie na największe warzywo zgarnąć, nie? Tylko ten ziemniak ma specjalne funkcje. On żre, drze ryja i sra. Często w tym samym czasie. I trzeba to ogarnąć. Kobieta, jak tam ziemniak się urodzi, zostaje w domu, cieszy się cudem macierzyństwa. Facet po 2 dniach z kartoflem ma takie, no, spadam do roboty. Ten szef, który pluje mi w twarz i mnie mobbinguje, jest lepszą opcją. Ona zostaje, opiekuje się ziemniakiem, a ziemniak zaczyna się zachowywać jak postać w RPG-u. On zbiera expa i odblokowuje nowe skille. Na przykład raczkowanie. Że po jakimś czasie ty sobie robiłaś herbatę, położyłaś ziemniaka na ziemi, żeby tam sobie leżał jak zawsze. Zrobiłaś herbatę, odwracasz się, nie ma go! Wyraczkował, odblokował nowy skill i wyraczkował. Trzeba szafki w kuchni podnosić, sprawdzać, gdzie polazł. On potem odblokowuje bieganie, biega po domu i tyka wszystko, czego ma nie dotknąć. Sprawdza wszystko, czego ma nie sprawdzać. Trzeba zasłaniać kontakty, ukrywać ostre przedmioty, uważać, żeby nic gorącego na stole nie zostawić, bo wyleje na siebie debil i się poparzy. Grasz w grę survivalową we własnym domu, w której stawką jest twoja wolność i życie twojego dziecka. I po to ludzie wymyślili żłobki i przedszkola. Nie po to, żeby one się czegoś tam nauczyły. One tam kurwa głównie śpią. Nie oszukujmy się, każdy z nas, tak jak tu jesteśmy, jest w stanie nauczyć dzieciaka zestawu umiejętności, które poznaje w żłobku i przedszkolu, ale nie chcemy. Po 2 latach z kartoflem w domu chcemy go wywalić z chaty i zapłacić obcemu człowiekowi, żeby to on się z nim te 8 godzin dziennie męczył. I nagle przyszła pandemia i one wróciły. Jak bumerangi z pierdolenia, mające przypominać nam, że trzeba było się zabezpieczyć. W Łodzi wzrosła sprzedaż beczek, a w Sosnowcu kocyków.
Comedy Club. Nowe odcinki w sobotę i niedzielę o 22:00 w Comedy Central.